E, myślę, że się chyba chowali, nie wiem, może w tej sypialni, słuchajcie, bo nie widziałem wcześniej w ogóle tego pomieszczenia. O, man, nowy podręcznik. Ciekawe, czy to już ostatni.
Hmm. I'll read this later.
Nowy rodzaj ulepszeń. I to jest, moi drodzy, ostatnie już drzewko. Zobaczmy. Materiały wybuchowe, czyli mamy drzewka, podsumowując, przetrwanie, tworzenie przedmiotów, skradanie się, precyzja, materiały wybuchowe. I tutaj mamy w przetrwaniu szybkość w trybie nasłuchiwania, szybsze leczenie, zwiększone zdrowie, szybkość w trybie nasłuchiwania dwa i wytrzymałość. Dalej mamy tworzenie ulepszenia broni białej, szybsze tworzenie przedmiotów, bomby dymne, ulepszone apteczki i więcej bomb dymnych. Tutaj mamy twórz tłumiki, klarowność trybu nasłuchiwania, szybsze czołganie się, ulepszone tłumiki, szybsze zabijanie z ukrycia i w precyzji, większa stabilność podczas celowania, szybszy ruch celując, zasięg trybu nasłuchiwania, wstrzymywanie oddechu. I tutaj dzięki temu, że znaleźliśmy łuk od Borysa, mamy twórz więcej strzał. I w ostatnim materiale wybuchowe, który odkryliśmy przed chwilą, stwórz strzały wybuchowe, ulepszone miny pułapki, ulepszone koktajle Mołotowa, twórz więcej min pułapek i twórz więcej strzał wybuchowych. Takie coś. Ja w to nie będę szedł, bo jedyne co by mnie tu interesowało to ulepszony koktajl Mołotowa, ale by mnie to kosztowało osiemdziesiąt tabletek. Mm, tutaj doszliśmy już do końca, więc nie musimy tego rozwijać. Tutaj zostały nam tylko bomby dymne, ale nie zrobiłem jeszcze nigdy żadnej, więc też nie będę w to szedł. Tutaj chcę dojść do wytrzymałości, także teraz pójdziemy sobie w szybkość w, w trybie nasłuchiwania. I brakuje nam jeszcze około czterdziestu czterech tabletek do wytrzymałości. Później pójdziemy na pewno w precyzję. Także taki mamy rozwój, jeżeli chodzi o naszą postać. Bardzo fajna opcja. To jest oczywiście po odkryciu tych wszystkich podręczników. E, trzeba było ich znaleźć aż cztery. No i nam się to udało, także naprawdę spoko. E, więc mniej więcej w połowie gry zdobywamy wszystkie podręczniki, na to wychodzi.